Słuchaj tego. Jeśli już posłuchasz i poczujesz się źle, to znaczy, że jesteś kurwą.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, strony Kaczorek2306, dzisiaj jest ze mną. Kto jest ze mną? Halo, przedstawić się.
Shiweide.
Tak, Siwy i Seba.
SebaK. Jo.
<laughs> Dzisiaj jesteśmy sobie jednostką P01, zgłaszamy wyjazd i jedziemy na patrol. To ja zgłoszę, nie?
Tak.
00 zgłoś się dla P01.
00 zgłaszam 2P01.
P01 zgłasza wyjazd na patrol.
Okej, prawidłowo.
No to widzicie, ładnie zgłoszone, teraz idziemy na patrol, mam nadzieję, że lagów nie będzie. Dobra, weźmy kogoś dupnijmy, nie wiem, odcinek sobie nagramy około...
O!
Jaki czas odcinka zrobimy?
Ej, dawaj.
To dawaj z ręki.
To bierz go. Tylko trochę dziwne, dobra, tu może być chyba, nie? Ja pójdę.
Tak, tu możemy. Cofnij lekko. To ja wezmę dokumenty od niego.
No dobra. Jako w szkole policyjnej jak na razie możemy jedynie robić rutynowe kontrole, udzielać pomocy pieszym, którzy chodzą po chodnikach. Na przykład jeżeli pomocy, mam na myśli, jeżeli ktoś zemdleje bądź coś w tym stylu. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, że nie będzie piszczeć tak jak w poprzednich odcinkach.
On jakiś naukomo, czy jak?
Powtórz.
On jakiś nierozumny, czy jak? A, dobra.
Ja rozumiem, tylko widać, że chyba chce odgrywać dosyć dużo. Albo po prostu rozpisywać się lubi. Jak na razie możemy być w strojach, jedynie w kamizelkach. Mogą być małe lagi, bo mam mało ramu w komputerze, ale to postaram się jak najszybciej włożyć z powrotem te ramek, żebym miał wszystkie.
Ja sobie sam sprawdzę.
Możecie w tle słuchać radio, ale mam nadzieję, że nie będzie słychać, już się wyłączam. Dobra. Ja teraz tego pana Ej, to ja tego pana sprawdzę mu wyposażenie, nie?
Tak.
Nie, jeszcze trzeźwość, ej. Teraz sprawdzimy temu panu trzeźwość. Ale właśnie, weź ktoś, zgłoś rutynową kontrolę ktoś, bo zapomnieliśmy.
On jest czysty.
Zgłoś teraz.
Dobra, to ja zgłoszę.
00 dla P01 zgłoście.
Zgłaszam dla P01.
P01 przystąpił do kontroli rutynowej pojazdu marki Unity One. Kierowca tego pojazdu to jest OID 45 Oniku Panda. Jesteśmy właśnie przy pracy taksówkarza.
Przyjąłem prawidłowo.
Jaki może być wynik pozytywny i negatywny, nie?
Tak.
Sprawdzimy jego wyniczek. To na razie trzymaj te dokumenty.
Dobra.
Zobaczymy, co odpisze. Nagrywamy dzisiaj z innym składem, nie ma Doriksona, dlatego, bo Dorikson śpi, opierdala się za przeproszeniem. Dzisiaj mamy szkolenia o godzinie 17:30, ale to nie wiem, o której wstawię ten odcinek, pewnie po godzinach wieczornych, bo trochę mi się nie będzie chciał schodzić ze służby.
To ja mu teraz oddam dokumenty, nie?
Czy, bo chyba nie rozumie, o co chodzi.
Tak, albo w Google'ach szuka, jaki wynik jest dobry.
Bo no i tak nie wezwiemy innego patrolu raczej nie, bo nie ma nikogo na terenie. Negatywny, dobra, odpisał.
Dobra,
To ja teraz sprawdzę jego wyposażenie.
Okej.
No właśnie, pozdrawiam miłych dyspozytorów, takich jak tam jest Iruke i Parachute, Spadochron. Pozdrawiam Spadochron.
Pozdrów Doriana, który śpi.
I pozdrawiam Dariana, który się opierdala na... Nie, na służbie on nie jest, ale jest na Mumblu. I no, opierdala się po prostu.
Akurat łamie zasadę, że nie możemy siedzieć na mublu, kiedy nie jesteśmy na służbie, ale no niestety.
Weź tam sprawdź u niego migacza, ja będę też sprawdzał ten.
Dobra. Ale troszeczkę mamy. Dobra.
No patrz, jak on wchodzi w zakręt, widziałeś to? Po chodniku przejechał.
Apteczkę. Dobra, tu się wszystko zgadza. A sprawdziliście go, czy może jest poszukiwany albo mandaty ma, czy coś w tym stylu?
Nie ma mandatów czystych.
Dobra, gracz jest czysty, to okej. To chyba wszystko, nie? To możemy go puścić wolno. Dobra. Ja na chwilę siądę naprzód, okej? Albo dobra, nie, to jeden tam, no. Nie będę się brzydko wyrażał na służbie. Ej, jak nagrywam, to zapominam mówić na K, ogarniasz?
Meka, czyli?
No, czyli na Mumblo o to mi chodzi, bo na K mam, wiesz, zbindowane.
Mhm. Ja mam myszkę, jest okej.
Dobra, jesteśmy poza kontrolą jednego z graczy. Gracz był czysty, nic akurat mu, jak to powiedzieć, nie było. <laughs> Nie poszukiwany.
To ja zgłoszę, że zero kontrolę rutynową.
No to weź zakończ.
00 dla P01 zgłoś się.
00 zgłaszam dla P01.
P01 zakończyło kontrolę rutynową, gracz wszystko miał dobrze, wszystkie gaśnice, wszystkie rzeczy były na wyposażeniu pojazdu, wracamy na patrol.
Przyjąłem prawidłowo.
Dobra, jak widzicie i słyszycie, nie komunikujemy się za bardzo na czacie frakcyjnym, takim jak tu.
Shiweide, jedź w kierunku miasta, tam więcej jest graczy, to wiesz. Ten odcineczek nie był taki nudny.
Jedynie komunikujemy się na czacie jakby głosowym, o, tak to można powiedzieć. Lepiej po prostu wychodzi, lepiej brzmi. Panowie, jak ktoś monitoruje czas, to możecie mi powiedzieć, bo ja nie monitoruję. Czyli zrobimy 3 zatrzymania i skończymy. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie z czasem.
Jedziemy po tą taksówkę, co tam jedzie na autostradzie?
Nie, na autostradzie nie będziemy jej łapać.
Nie, jedź na miasto.
Gdzieś w miasto po prostu jedź.
Dołem tam jedź.
No wiem, tutaj to.
Jak na razie możemy jeździć samochodami prowincyjnymi, czy jakoś tak to się nazywa? Czyli...
Pojazdami o nominałach P.
Prewercami.
No, tam jakoś oni to mówili, też nie pamiętam. Na razie możemy tylko tymi pojazdami się poruszać. Może po dzisiejszych szkoleniach zmienimy pojazdy na drogówkę, ale wątpię.
Nie, właśnie powinniśmy zmienić. Ponieważ te pojazdy nie mają wideorejestratorów.
No tak, na drogówkę ma, nie? No i właśnie teraz tak trzeba rozkminiać, czy to będzie zmiana samochodów, czy nie będzie.
Tak. A chyba po szóstych szkole, po szkoleniu szóstym będziemy mieli możliwość jeżdżenia normalnymi radiowozami.
No to już by było fajne.
Troszeczkę znudziły te budy. Tak zwane suki.
No mi się też się już te budy No mi się te już suki znudziły. Oj, tu nie mam, nie wiem dlaczego, ale mi się nie wczytały tekstury.
A co? No to...
A jakiego masz Windowsa?
7.
A to ja mam dziesiątkę, to ja się nie dziwię. Ale u ciebie?
Ale nie, no bo mi się zawsze tekstury wczytywały, ale teraz nie, dlaczego jakieś tak się wolno wczytują. Chyba będę chciał formata kiedyś robić niedługo znowu. Jak nas wyprzedził. To jest tego sprawdzaliśmy?
Tego nie bierz, kolego. Jego nie bierz, bo takich zachowań jak tacy gracze nie tolerujemy. Bo to jest akurat gracz o niku Ziutek, to jest taki typowy odwalacz serwerowy. Tak samo jak Aksem, to oni po prostu tylko mandaty zbierają.
O kurde. A jedź z dala od tego mechanika, bo mi to muzyka gra. Kałem leci. A gdzieś go nie będzie za głośno słychać, nie? Ty, czemu tu jest głośniej? Tak jakby w ogóle ten Kałem nie jechał nie leciał na mechaniku, tylko na tym trawniku jakby. Ogarniasz? Tutaj dzisiaj po prawej ta baza, gdzie wtedy jest, to tutaj mieliśmy akcję małą, też nas dzisiaj zadysponowali. I z tego się cieszymy, że chociaż coś możemy robić innego, a nie tylko patrolować i troszkę się nudzić, ale tak to jest fajnie. Na służbie jest fajnie.
Nie mamy nudnego tempa pracy.
No, jak jest ZMK, to już w ogóle nie jest nudno.
I co z... On chyba tutaj pracuje, to chyba nie, prawda?
O, śmietnik chyba zbiera, jedź tam.
Nie, to on dozwolony, on może na drodze stać, bo to jest śmieciarka.
No ma sygnałki zresztą, nie jakieś tam informujące, że o spowolnieniu czy coś w tym stylu. Dobra, powracamy na nagranie, zauważyłem, że...
Niestety nie możemy jeszcze łapać takich graczy.
No niestety nie możemy zauważyć...
Byśmy byli zwykłą jednostką policyjną, od razu byśmy włączyli sygnały i zatrzymali gracza, a jeżeli by uciekał, to byśmy rozpoczęli pościg, lecz tego na razie nie możemy.
I zatrzymanie. No. Zatrzymanie karne, nie?
Tak.
Na początku byśmy musieli to zgłosić.
No, zauważyłem, że nie nagrywało się, bo coś zauważyłem, że
Bo to jest tak, oni mówili, że trzeba zgłosić, że chce się jechać, wiesz, na sygnałach.
program nie mam w pełnej wersji. Ale mam nadzieję, że to nie będzie...
Potem też by dostał mandat, że przejechał po pasach.
Że to nie... Mam nadzieję, że to nie będzie duży, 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 duży...
I w ogóle na czerwonym, nie tym pasem.
Duży problem. Mam na myśli napis chyba u góry, Bandicam będzie. Już jutro albo na następnym po prostu nagraniu nie będzie tego napisu, bo załatwię sobie pełną wersję.
Tu kiedyś był cygan stary.
No to w pierwszej edycji był tu cygan, nie?
A.
Pierwszy perenial tu się sprzedał.
Dobra, zatrzymajmy jeszcze jednego i skończmy odcinek, bo to już będzie około 15 minut pewnie, założę się.
Akurat na razie nie ma kogo.
Jak niech ten Buffalo nas może wyprzedzi.
Nie, Bufala nawet byś nie mógł ścigać, bo on to... Padasz na prosty.
Ale widać, że zależy mu. O, i tekstury mi znikają.
Idź na dzielnicę do Herty.
Zaraz, tutaj ktoś jest, po prawej.
Dobra.
Znaczy po lewej.
Chyba sobie stoi. A to jest Unity One.
No to ma dziurę, to nie bierz go.
No.
Zresztą go już złapaliśmy.
No, braliśmy go dzisiaj już.
No to może zakończymy już panowie odcinek, on już dosyć długo będzie trwał, mi się zdaje. Bo to szybko mija przecież na służbie.
No.
No.
Jeszcze jak ma się radio odpalone, to wiesz.
No to już ogólnie. Jeszcze i przeczytam, co nowego zostało dodane na serwer, jeżeli coś w ogóle zostało.
Niedługo będzie praca autobusu.
No.
No właśnie, to niedługo będzie odcinek z pracy autobusów, czyli w niedzielę, to jutro już jest, nie? To jest jutro już chyba, nie?
Tak, w niedzielę o 19 ma być premiera pracy.
No to jutro chyba.
No jutro ta, jutro jest niedziela.
No.
Poczekaj, tutaj będzie grać... A nie, to... Myślałem, że będzie jechał w naszą stronę, to byśmy...
Dobra, dobra, już nie będziemy sprawdzać ich. Dobra, to tak, nowe co zostało dodane to PSP nie może korzystać z policyjnych parawanów, my też również jeszcze nie możemy. No i
Z niczego nie możemy z tego typu korzystać. Tak samo z broni na razie palnej.
No, no.
Oraz pałki policyjnej.
No tak, po prostu nie możemy używać środków bezpośredniego przymusu czy coś w tym stylu. No i support i wyższe rangi administracja otrzyma nową komendę, nie wiem, do czego to służy. Mogą siąść za kierownicę każdego pojazdu, niezależnego od tego, w jaki sposób został on wygenerowany. Ja tam nie rozumiem.
To jest takie coś chyba jak się pojazd zablokuje.
No możliwe, dobra, no to wszystko w dzisiejszym odcinku, pożegnajcie się.
Tutaj będzie nowa praca. Chyba tu.
No, tak, tu będzie na pewno, pożegnajcie się.
No to żegnam.
Pozdrawiam YouTube.
No, to cześć, oni was pożegnali. To wszystko w dzisiejszym odcinku, zapraszam na mojego Aska, Facebooka, YouTube'a itp. Cześć!